Samorząd i Rady Seniorów. Potrzeba współpracy w województwie podlaskim to temat drugiego Podlaskiego Kongresu Rad Seniorów, zorganizowanego w dniach siódmego ósmego września w Supraślu. W programie wydarzenia, oprócz dyskusji przedstawicieli piętnastu rad seniorów w regionie, prelekcji, warsztatów, znalazła się też ważna debata przedstawicieli samorządów.
Ta grupa, tak powiem, najbardziej aktywnych seniorów, która pracuje w tych radach, dojrzewa. Dojrzewa, to znaczy coraz bardziej, coraz większą ma świadomość, do czego rady służą, do czego rady nie służą. Z pewnością takim zabiegiem przygotowawczym, bardzo skutecznym okazały się fora, internetowe fora seniorów, bardzo, tak powiem, chętnie, że tak wykorzystywane przez seniorów, coraz liczniej odwiedzali nasze fora i w związku z tym te, ten kongres jest już dobrze przygotowany. To znaczy już wiemy mniej więcej, jakie, do, do jakich kwestii mamy się odnieść, jakie mamy wspólne poglądy, co nas dzieli. I to jest, to był znakomity pomysł, żeby nie był to tylko taki strzał, prawda, raz, raz do roku mocny, lecz było to jakby zwieńczenie bardziej regularnej pracy.
O ważnej roli rad seniorów w procesie kształtowania polityki senioralnej na poziomie rządowym i samorządowym mówił wicewojewoda podlaski.
Reprezentuję rząd i jako rząd staramy się naprawdę jak najszerszą pomoc skierować i bezpośrednio do seniorów, i do samorządów, do organizacji społecznych, no ale także tutaj widzimy, spotykają się rady seniorów powoływane przy poszczególnych samorządach i to jest bardzo ważne, ponieważ samorząd jest bliżej na poziomie miast, na poziomie gmin, tam seniorzy mogą tworzyć rady, no ale przede wszystkim aktywizować się, bo to rada jest tylko instrumentem, aktywizować się przy wsparciu lokalnego wójta czy burmistrza. I jeżeli taka wola ze strony samorządu jest, to z kolei my jako, jako administracja państwowa to wspieramy i naprawdę nie brakuje na to pieniędzy.
Wśród samorządowców biorących udział w forum był burmistrz Supraśla.
To spotkanie ma o, o tyle jest ważne dla nas, jako dla, dla społeczności województwa podlaskiego i dla społeczności, konkretnie tutaj mówię o gminie Supraśl, ponieważ to jest wymiana doświadczeń poszczególnych rad seniorów, które działają od niedawna w całym województwie. W naszej gminie powstała jedna z pierwszych rad seniorów w województwie podlaskim, dlatego też i po raz drugi gościmy tutaj kongres. Mam nadzieję, że trzeci również się odbędzie w Supraślu. No i, i to spotkanie to jest taka wymiana doświadczeń, w jakim kierunku mamy podążać, jak ta współpraca ma wyglądać, Jak mają się rozwijać poszczególne formy jakby działalności dedykowanych seniorom? I na ten temat będziemy dyskutować.
Mimo pandemii koronawirusa seniorzy aktywnie włączyli się w działania zaproponowane przez Ośrodek Wspierania Podlaskich Rad Seniorów.
Pewnie było trudniej tym, którzy chcieli korzystać tylko z oferty dla seniorów, natomiast, natomiast ci, którzy mieli wpływ, albo przynajmniej chcą mieć wpływ na to, jak się życie seniorów układa w, w regionie, tak, wykorzystali pandemię bardzo. Przy pomocy Ośrodka Wspierania Podlaskich Rad Seniorów spotykali się praktycznie co sześć siedem tygodni online. Rozmawialiśmy o ważnych sprawach i dla rad seniorów, i dla regionów, i o bolączkach, które gdzieś tam trapią poszczególne rady, ale i o sukcesach. Także naprawdę no, był to okres rzeczywiście wykorzystany.
W kongresie uczestniczyli też przedstawiciele instytucji samorządowych.
My jesteśmy po regulacjach nowych, jeśli chodzi o powołanie kolejnej kadencji Rady Seniorów. Kilka tygodni temu weszła w życie uchwała, która przewiduje inny tryb powoływania członków. Wkrótce będziemy ogłaszali nabór na kandydatów do Białostockiej Rady Seniorów. Nawet nazwa się zmieniła, była miejska, teraz będzie Białostocka Rada Seniorów. Będą dwie takie podstawowe grupy członków Rady Seniorów. Będą to przedstawiciele organizacji działających na rzecz seniorów, takich jak Uniwersytety Trzeciego Wieku, czy tutaj te organizacje, które są zaangażowane w, pro, w, w to organizację tego wydarzenia, ale też sami seniorzy. Ci seniorzy nie muszą być zrzeszeni, oni mogą działać albo i nie muszą działać, jakby muszą tylko wykazać, że, że w jakiś sposób mają, y, mają doświadczenie w pracy z osoby, osobami starszymi, ale jest to jakby ta, ta nowość, dlatego to chciałabym też podkreślić, że do tej pory tylko organizacje pozarządowe zgłaszały kandydatów do, do Rady Seniorów, a teraz będą to mieszkańcy, którzy ukończyli, y, którzy są już w tym wieku senioralnym.
Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej w Białymstoku wspiera między innymi organizacje pozarządowe działające na rzecz seniorów.
Zależy nam na tym, żeby seniorzy nie, nie czuli się opuszczeni. Każdy z nas potrzebuje innego człowieka do funkcjonowania. Zupełnie inaczej funkcjonujemy. Dlatego tak ważna jest współpraca z wolontariuszami, z instytucjami, które zajmują się opieką i pomocą osobom starszym i niepełnosprawnym. W tej chwili wchodzi deinstytucjonalizacja, jest przygotowywany krajowy program deinstytucjonalizacji. To także będzie się związ- wiązało z działaniami, które będą dotyczyły osób starszych. Dlatego że w tej chwili nie mamy jeszcze takiego jednolitego systemu, który by wspierał osoby niepełnosprawne i osoby starsze.
Powstają w tej chwili centra usług społecznych. Są to takie jednostki, które na, mogą tworzyć gminy i instytucje z terenu gminy. Już to się sprawdza.
W trakcie spotkania wręczone zostały nagrody dla rad seniorów z województwa podlaskiego, wyróżniających się swoją aktywnością, także we współpracy z samorządem. Jedną z wyróżnionych rad jest Rada Seniorów w Sejnach.
Można wymienić tu na przykład i kopertę życia, i punkty konsultacyjne. Ostatnio zrobiliśmy spotkanie osiemdziesięciolatków, znaczy inicjowaliśmy z naszej inicjatywy Rady Miejskiej, ale zorganizowaliśmy wspólnie z organizacją pozarządową. No i jest tych inicjatyw sporo, układa się dobrze współpraca z burmistrzem, z Radą, trochę mniej z Młodzieżową Radą w Sejnach, ale w tym roku jest wybory i też będziemy współpracować.
Ważnym efektem drugiego Podlaskiego Kongresu Rad Seniorów było podpisanie przez jego uczestników dwóch wspólnych stanowisk.
Pierwsze stanowisko dotyczy wzmocnienia popularyzacji szczepień wśród seniorów, ale nie tylko, wśród mieszkańców województwa. I ten apel kierujemy do marszałka województwa podlaskiego. Natomiast drugie stanowisko dotyczy takiego pomysłu wyartykułowanego niedawno, ale właściwie o którym mówi się od roku. To jest potrzeba, aby w województwie podlaskim, a dokładniej w jego stolicy, zorganizować międzypokoleniowe centrum, podlaskie międzypokoleniowe centrum, w którym mogłyby się spotykać i rady seniorów, i rady młodzieżowe, i organizacje pozarządowe. I tu chcemy się zwrócić do pana marszałka z prośbą o pomoc w zorganizowaniu takiego centrum i znalezienie pomysłu na znalezienie funduszy po prostu, bo taki ośrodek powinien działać i żyć.
Wydano też specjalny kongresowy numer gazety Senior Podlaski. Drugi Podlaski Kongres Rad Seniorów był okazją do dyskusji o korzyściach i problemach związanych z funkcjonowaniem rad seniorów. Do korzyści uczestnicy spotkania zaliczyli zaangażowanie większej liczby mieszkańców w sprawy gminy oraz lepszą i szybszą identyfikację problemów dotyczących życia osób w wieku senioralnym. Do kwestii, które wymagają jeszcze rozwiązania, zaliczono ograniczone możliwości konsultacyjne Rady oraz niechęć lokalnych społeczności do angażowania się w sprawy gminy. Organizatorami kongresu było Stowarzyszenie Szukamy Polski, Ośrodek Wspierania Podlaskich Rad Seniorów i Rada Seniorów przy Marszałku Województwa Podlaskiego. Partnerem wydarzenia było Województwo Podlaskie. Kongres był dofinansowany z programu wieloletniego na rzecz osób starszych Aktywni Plus na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty piąty.